Awaria. Witajcie, to moja pierwsza przeróbka, więc proszę o komentarze, co mam poprawić. Pakuj ty głupi chuju to i jadymy, bo nigdy nie dojedziemy. Ty głupi chuju, jak się wyrażasz, a w pysk byś nie chciał. Mówiłem coś, wiąż to i jedziemy. No to włączamy MP3 i jedziemy. Wysiadamy i zobaczymy, co się stało. No ładnie bęc, ale mamy kapcia. Ech, moim zdaniem jakiś hak, wyjebać go niepotrzebny. Co się lampisz, odkręcaj to. Ale to ciężkie, uff. Strongman z gumowymi mięśniami. Chuju, daj coś, żeby podnieść Ferrari. Dobra, już tylko trójkąta wystawię z Bałuckiego za 2 grosze. Jak to się rozkłada, o jest. Wiem nawet gdzie dam, na ławkę. Jebnij się w ten pusty łeb, miałeś mi pomóc, cfelu. A, i to ma być tak. Ok, idę po graty, nam potrzebne i jedziemy. Chodź mi chuju pomóc, a nie szperasz w majtkach. Czekaj, pomogę ci. No i co dalej? Mam, pomoże nam trójkąt z ławki. Na co się lampisz? Zaraz mnie chuj trafi. Poczekaj, coś mam w burdelu. Polazł i zginął. Kurwa, co robiłeś te cegłówki? Wsuwaj. Kurwa mać, ale ty lewy jesteś, czekaj. Po chuj mu deski od ławki? Ale tu jest burdel gorszy niż ja mam na chacie, układamy. Kurwo wyłaź. Ała. Daj te cegłówki, a nie chuj ustoisz jak słup. Co ty kurwa robisz? Mówiłem ci już, jebnij się w łeb. Kurwa, idź ty krzywusie. Ja pierdolę, takiego głupiego chuja to nikt nie widział. Zjebałeś to, ała moje kolano. Ale mam pomysł, odsuń się mapecie. Czekaj tu suko niewierna, idę po sprzęt. Jebać to. La la la, tego chuja dalej nie ma.
A ty co odpierdalasz, a nie mówiłem, że cię gasili łopatą. Daj ci pomogę, bo ty kurwa za rok byś skończył. Ale on jest pojebany i kurwa teraz będzie do wymiany asfalt nie licząc kosztów naprawy. Wsadź to tam. Teraz włożymy to ci w dupę i kręcimy. No mapę ci wkładaj, podnoś, zmieniaj i jedziemy. Ale jak tak to ma być, ty tłusta pizdo. Dawaj kręci, kończymy to, bo tu już pół dnia siedzimy. O Boże, dlaczego ten czerwony obok mnie mieszka? Zobaczę jakie szkody. Z tego już nic się nie da zrobić. Czekaj złótku. Co ty tam ciągniesz ci po łazie? I wiążemy. Jedna lina w jedna dziurę i gotowe. Teraz zaczepiamy i do góry. Dobra, wystarczy czerwony. Kurwa co jest, belka blokuje. Kurwa co jest, belka blokuje. Dawaj do góry jeszcze. Dalej to samo. Jeszcze podnieś. Ta belka mnie w chuja robi i myśli, że głupi jestem. Czekaj tutaj z tym. Aż się boję patrzeć, co on przyniesie. Położymy go na tym i zmienimy koło. Ok, zaczynaj. Ok, poskładam cudo i zmieniamy. No kładź się kurwa, a nie. Włazimy, odkręcamy, ściągamy nowe, zakładamy i spierdalamy stąd. Bo nie mam zamiaru tu spędzić dwóch kolejnych dni.
A Houston, mamy problem. Uff, przeżyłem to. No i coś narobił. Kurwa mać, nasze auto spierdala, aż chcę popatrzeć. I poleciał, wylądował telemarkiem i stoi, cieszy się, że ma pierwsze od końca miejsce. Patrz kurwo, żyje, teraz wsiadamy i jedziemy, później się posprząta.
Oto historia,
No ale żeś to wyjebał, niech cię chuj strzeli. To dzięki tobie, czerwony zajebańcu. To nie moja wina, suko, i odjeb się ode mnie.